Witam wszystkich serdecznie w kolejnym poradniku Blender. Tym razem jesteśmy już na wersji 2.9. Postaram się Wam jak najszybciej pokazać, jak zrobić sobie trawę w naszym Blenderze kochanym właśnie za pomocą partikli, czyli hair. Zapewne wielu z Was próbowało to zrobić i wielu z Was wie, jak to zrobić, ale jest pewien mały problem, który właśnie wymaga tego, żeby zostało to udokumentowane. Zrobimy sobie taką górkę, to wystarczy. Od razu sobie wrzucę materiał. Powiedzmy, że chcę sobie ładne podłoże też mieć, tak, więc materiał znaleziony też całkiem przyjemny dla oka. O, i dawaj go. I taki sobie materiał znalazłem na CC0 Textures, tak przy okazji bardzo polecam stronę. Darmowe teksturki, bardzo ładne, bardzo fajne. Dobra, to jest ten nasz plan, tak. Ja chcę, żeby on był zarośnięty trawą, więc klikam sobie w zakładkę Particle, daję plus i hair. I już są. Jak widzicie, automatycznie trawa łapie kolorków z naszej tekstury. Włączmy jeszcze sobie opcję Advanced. Skrócimy sobie tą trawkę trochę, powiedzmy na, no niech będzie na 40 cm. A co się będzie? Taka długa, niekoszona. I tak, dobra. Trawa jest. Teraz chcemy nadać jej jakiś tam kształt, żeby ona nie wyglądała w sposób taki jak w ten teraz, że ona jest prosta. Tam 100 tysięcy i tak to wygląda, nie? Już niby wygląda fajnie, ale jakby za sztywno. Żeby to zrobić, wchodzę sobie tylko tutaj w Physics i nieco przekręcam ten osuwaczek Brownian. Tadam! I trawa gotowa. Fajnie, nie? Szybko. Zwięźle i na temat. Dobra. To jest ładnie, pięknie, fajnie nam wygląda ta trawka. I teraz przechodźmy do głównego punktu. Zmniejszę ilość partykli, bo będę się przełączał na Cycles.
Bam. Jest kupa. Czarna trawa. Często i gęsto bywa tak, że pojawiają się jeszcze dodatkowe jakieś trójkąty zamiast tej trawy. I żeby to naprawić, znajdziemy sobie tutaj taką opcję, jak takie ustawienia jak Hair Shape. Od razu pokażę. Zazwyczaj takie o coś się robią, nie? Na przykład taka trawa wam wychodzi, brzydka jakaś. Jakieś dziwne trójkąty. Tak to wygląda zazwyczaj. A żeby tak nie wyglądało, to właśnie tutaj macie w Hair Shape diameter rod i diameter scale. To są najważniejsze tutaj, że tak powiem, suwaki od tego. Ustawmy sobie na 0.1, 0.01, przepraszam. Minimalnie może jeszcze zmniejszymy to, żeby była jeszcze chudsza trawka. I tu właśnie w ten sposób ustawiacie sobie kształt tej trawy. I jeszcze kwestia tego, że jest czarna ta trawa. A jest czarna dlatego, że Cycles niestety, ale nie lubi normalek na naszych włosach. Odpinam normalkę i trawa już ma kolor, jaki powinna mieć. Tadam! Ot i cała filozofia. Dajmy sobie 100 tysięcy, żeby tylko zobaczyć efekt. I taka oto trawka. I to by było na tyle. Dziękuję wszystkim bardzo za uwagę i do następnego razu. Na razie, trzymajcie się.